Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft Survival na wersji jeden osiemnaście. W ostatnim odcinku skończyliśmy sobie w tym oto miejscu, w tej takiej kanciapie, którą sobie wykopałem tutaj. Yy, postawiłem pochodnie, postawiłem piecyk, skończyłem się właśnie przepalać mięszko. Nie, o kurde, mięszko. Skończyłem się przepalać mięsko, które sobie wsadziłem do piecyka i przepaliłem pomiędzy nagrywkami. Zabieram sobie ten węgiel stąd, zabieram również ten piecyk oraz ten crafting table, albo nie. Zrobię sobie siekierę, ale żebym zaakcentował tą ostatnią głoskę. Zrobię sobie siekierę, to odstawię, zbiorę. Teraz mamy co jeść i możemy wyruszyć na dalszą eksplorację yy, tego świata. Pyk, pyk. Zabieram te pochodnie ze sobą. I co? Tak jak w poprzednim odcinku sobie postanowiłem, idziemy zwiedzać dalej. Albo po prostu szukać miejsca, w którym osiedlimy się i zbudujemy swój jakiś pierwszy dom. Jeszcze kolejnym celem jest zdobycie ym, tego wełny, żeby zrobić łóżko. Brakuje nam dwóch wełen, we, we, dwóch bloków wełny, czyli jedna lub dwie owce. Zabijmy sobie te świnki, żeby mieć kolejne mięso. Jeszcze jedna. Siema. Okej. Jest git. Jajko. Rzućmy tym jajkiem. Okej, nic się nie wykluło. Siema. Ale ładnie te. Ale fajnie. Tutaj mamy ul, pszczółki. Przepójmy sobie przez, sobie przez tą rzekę. Pyk, pyk. Taki vanilla Minecraft totalnie, bez żadnych możliwych udziwnień, shaderów, yy, tekstur dodatkowych, zmienionych. Jest naprawdę ładny. Zabijmy sobie też te krówki. Pyk, pyk. Siema. Przepraszam. <gasps> Nie, tu jest mała krówka. Przepraszam, naprawdę, ja nie chciałem, ale są owce. Mm, tak. Które sobie zabijamy bez skrupułów. Siema. Jedna wełna i proszę. O cholera. Okej. Mamy trzy wełny. Możemy stworzyć sobie łóżko. Czy wy widzicie ten kanion, który się tutaj znajduje? Bo on mnie totalnie przeraża. Z moim... Ja, super to wygląda. Ja cię sunę. I tam można zejść. Ja pierdzielę. Ja się boję tu wchodzić, bo ja boję się, że stąd w ogóle już nie wyjdę. Będziemy zaczynać wszystko od nowa. Zbiorę sobie to żelazo tylko. Nie, no ja tam nie idę, nie ma szans. Wiadomo, że przygoda i te sprawy, ale zobaczcie, jak to wygląda. Ja pierdzielę. Wyjdę sobie na górę i zobaczę jeszcze ten kanion tutaj. Bo był tutaj z tego, co pamiętam. Dawno, dawno tutaj, przecież byłem chwilę temu tutaj w tym miejscu. Ja cię, ja.
Ryzykować? Nie ryzykuję, to nie piję szampana. Więc ja sobie tutaj zejdę. Jak wiadomo, zapewne znajdę tutaj kilo potworów. Super jesteś, Mateusz. Ten zombie to... Ej, ale nie bij tak mocno. Nie, to był zły pomysł. Spieprzamy stąd. To był fatalny pomysł. Zbierzmy sobie to żelazo. Nie, oczywiście jedno. Nic nowego. Weźmy sobie ten węgiel również. Nie, nie wykopujmy całego, bo to tylko źle się skończy. Zostaw, zostaw. Nawet nie idź za mną. Nawet nie próbuj. Nie, nie, nie. Nie rób tak. Nie, nie, idź stąd, idź. Nie, nie, ja ciebie nie chcę. Idź, idź. Papa, siema. Ale tamto miejsce mnie ciekawiło bardziej. Tutaj możemy sobie pójść. O, zjedzmy coś w ogóle, bo zaraz nasz żywot się skończy. Sobie wejdźmy w to miejsce. Tutaj ciekawe, jak to się kończy. Nie ma co, kurde. Ja cię pierdzielę. Jo. Który to jest poziom w ogóle? trzydziesty szósty już? Ajajaj, no. Kurde się przez... O, tam jest jakaś jaskinia z tymi całymi... Nie wiem totalnie, jak to się nazywa. Albo są stalagmity, albo stalaktyty. Stalagdyty, ale kurde nie wiem, bo jedne były na suficie, drugie były na podłodze, a jeszcze były stalagmaty, czyli połączenia, takie, które idą z sufitu na, do podłogi. I ja. Pójdźmy sobie tam. Okej, dziwne, aż, aż dziwne, że tutaj nie ma mobów, naprawdę. Ja się z tego... O no, no super jesteś, Mateusz. Ten szkielet może się walić, miło by było. O ja pierdzielę, ciągle dostaję zawału w każdej serii. Nie mam tarczy. O, super jesteś, kretynie. Co tam się dzieje? Ja oczywiście nie wziąłem żadnego drewna. Nie wiem, jak stąd wyjść. O nie. Eksploracja tej jaskini jest na potem, ale ja tutaj wrócę naprawdę. Każda seria zaczyna się w ten sam sposób. Zwiedzam jakieś miejsce. O ja pierdzielę. Nie, wychodzimy stąd. Ja! Spieprzamy. Przesrane. Ja tu nie chcę być. Ja już za bardzo... Jak ktoś mi powie, że ta gra nie jest straszna. Siema. Co? Lapis? Dobra, ja go biorę. Idź, idź, idź! Ja pierdzielę. Przepraszam, że się tak wydarłem do tego mikrofonu. Na pewno było głośno. Muszę to wyciszyć potem. Kurde mol! Da się to wydobyć? Super. Spadamy stąd. Idziemy stąd dalej, gdzie niż pieprz rośnie. Tylko nie wiem teraz, jak stąd wyjść, bo ja tutaj się będę wykopywał pewnie z pięć lat, jak nie więcej. No super jesteś, Mateusz. Super, super jesteś. Mhm, super jesteś.
Tu może? Totalnie straciłem orientację. Zamiast sprawdzić, gdzie idę, to ja sobie tak szedłem na, na oślep. W ogóle nie patrząc, gdzie jest wyjście z tej jaskini. Aso- asortyment. Mój, ym, mój ekwipunek do obrony jest straszliwie słaby. Tym drewnianym mieczem bez żadnej zbroi ani tarczy niezbyt wiele podziałam. Zatem się skończy kilof, zajebiście. Sobie drewniany wyrzuciłem. Na szczęście drewna mam i patyków mam. No ale kurde, no super. Zróbmy sobie to. Pyk, pyk. Nie, nie, to nie teraz. Da, połóżmy sobie to tutaj, zbierzmy sobie ten crafting. Ja chcę stąd wyjść, naprawdę. Super. Wyjdźmy do góry. Nie ma, nie wiem, to będzie pewnie, kurde, strasznie wysoko tu trzeba będzie wychodzić, bo to jest czterdziesty czwarty poziom. Dopiero. Mam nadzieję, że na około sześćdziesiątym albo maksymalnie siedemdziesiątym już będzie powierzchnia. A nie wykopę się w miejscu jakiejś góry, która ma sto albo dwieście albo i więcej kratek. No bo to nie jest zbyt fajne by było. Tutaj jeszcze trochę węgla. Nigdy za wiele. Siódmy level wbijmy. Dobijmy. Pyk. No kurde, teraz nie dostanę tej kulki. O, super, dobra, idziemy dalej. Nie ma co. Tutaj, ale ciemność, ja cię sunę. Ciekawe, czy cokolwiek widać na nagraniu. No, ja cokolwiek widzę, więc i pewnie wy coś widzicie. Jeżeli coś będzie nie tak, to ja to potem w postprodukcji po prostu podjaśnię ekran i wy będziecie widzieć lepiej niż ja. Ale myślę, że powinno być ok, no. Kto nie był w takim ciemnym miejscu w Minecrafcie? No chyba każdy był. Każdy wie, jak to wygląda. Wyjdźmy sobie tutaj do góry. Pyk, pyk. Teraz oczywiście nie mam pojęcia, o czym mówić. Cisza jak makiem zasiał. Sprawdza się scenariusz, o którym mówiłem. sześćdziesiąty, zaraz trzeci poziom. A o, nie, nie sprawdza się. Cofam to, co powiedziałem. Jest dirt. Wychodzimy na powierzchnię. Super. Tu jest chyba już, jest trawa. Jest, jest. Pieprzamy stąd. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. Okej, idziemy stąd. Ja tutaj kiedyś wrócę. Koordynaty sobie sprawdziłem. Najwyżej wrócę do odcinka i je sprawdzę po... Ja. Aha. Nie, to, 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 to takie, takie przygody i... O. Takie przygody i eksploracje to nie są na mój obecny ekwipunek. Przecież ja się tam kicham. Tam mnie zaatakuje kilogram mobów, kilkaset mobów. Nie no, może nie kilkaset, ale kilkanaście mobów się zleci i tyle będzie z mojego grania. Tam jest jakaś piękna góra. Pójdźmy sobie w tamto miejsce. Może to tam.
Kurde, naprawdę, fajnie to wygląda. Mamy już, o, zapomniałem, że mamy już na to łóżko, więc będziemy mogli się yy, przespać wreszcie. Tam są dynki. Weźmy sobie jedną, a czemu nie? Ta góra jest ciekawa, zaraz ją obadamy. Chociaż nie wiem, czy nie robię koła. Mam nadzieję, że nie. Weźmy sobie steka. Weźmy sobie kilka dyniek. Raz, dwa, trzy, cztery. Starczy. Cztery mam? Trzy mam. Nie zabrałem jednej. Okej, super. Ta góra wygląda cię... O, Pillager Outpost. Dobra. Więc pójdźmy tutaj sobie. Oj, tu jakaś widzę jaskinia podwodna. Podbijmy tych ludków. Zabierzmy im tą wieżę. Tam co jest? Tu jakieś góry widzę. Tu co to jest? Jakiś krater. Jak to zarąbiście wygląda. Niemożliwe to jest. Tutaj, o, tutaj może być żelazo. Nie ma. Nie będę głębiej wchodził, bo to nie ma sensu. Znowu się robi noc. Tym razem... Oj! Ty! Ja jestem pokojowo nastawiony. Uspokój się. Naprawdę. Ja mówię poważnie. Nie rób mi nic. Ja tylko chcę wasz lód. Wasze rzeczy, co wy tam macie. Poproszę. Tu też macie dynię, widzę. Nie, idź, idź. Panie, ja cię... O, nie naciągaj tej kuszy, gościu. Okej. Drewno, ziemniaczki. To. I co? Do kitu. Bo coś mało tego. Jajajaj. Co oni tam trzymają? Golemy? Golemy! Biedne golemy. Ej, gościu! Palisz gumę. Dobra, tworzymy sobie... Tworzymy sobie... O kurde. Stwórzmy sobie łóżko, żeby się przespać. Sru i sru. Super, pyk. Aha, no to żebym się przespał. Super jesteś, super. Dobra, to jak już stworzyliśmy crafting, to zróbmy sobie patyki. I zróbmy sobie... A miecz kamienny sobie zróbmy. I pokonajmy ich po prostu, no. Tak, wiem, mógłbym skraftować tarczę. Ale ja ich pokonam drewnianym. Patrzcie to. Ej! Chłopcu mnie zaraz sklepie, muszę się najeść. Pyk. Oj.
Ewakuacja! Ja cię sunę. Mam nadzieję, że tego nie słychać zbyt głośno. I że po prostu jest to tłumione. No nie, jest ich tutaj za dużo, ja sobie tak mogę ich bić i bić. Nie wiem, czy ja zbytnio ich pokonam. I teraz całą noc będę... Będę się bronił i próbował przeżyć. Siema. Ej, ale... Dobra. Tu u was. Ej. Ej, no kurde. Okej, leży. Tu leży. Oj. Ej, gościu. Nie bij. Okej. Jeszcze jeden jest. Co? O nie, gościu. Okej. Ja ich wezmę na taktykę. Spokojnie. Nie ma tak łatwo. Bierę tą skrzynkę. Głąby oddawać mi ją. To jest zwykła skrzynka? Tak. Pyk. Crafting mój. Mogę się przespać? Nie mogę, to zabieram. Teraz tak, weźmy tutaj sobie, zejdźmy. Oj! Okej. Powiedzcie, że już wszyscy. Już się im znudziło. Nie, jeszcze ich tu kilku pewnie jest. Okej, kolejny. Gdzieś jeszcze są? Na pewno jeszcze są. O! Tam są. Tutaj, z tej strony. Okej, super. Mięsko. Jeszcze musi ktoś być. Bo jeszcze ich słyszę. O nie, ten śmieć. Ajajaj. Golemy biedne. Oha. Okej. Mam dwa Ominous banery i mam efekt Bad Omen. Czyli teraz jak znajdziemy wioskę, to będzie problem. Będę musiał tą wioskę albo obronić, albo po prostu do żadnej wioski nie wchodzić. Ale teraz mogę iść na spokojnie na górę, się przespać, ponieważ przejąłem to miejsce. Aha, tu myślałem, że jakaś pi... O, gówno! Gdzie ty jesteś? Ja idę spać. No jak nie? No to... Gdzie wy jesteście?
Kurde, felek. A za felek. Ciekawe, gdzie są jeszcze te pile. O, tu jeszcze jesteście, siema. Okej, super. Okej. Czy jeszcze ktoś tutaj jest? Nie sądzę. Idę spać. Wreszcie. Ale dużo achievementów zostało zdobyte przeze mnie. Dużo zdobyłem. Niszczymy i jeszcze są. Tylko gdzie? Tutaj się ma. Chyba że oni się będą tak pojawiać w nieskończoność. Okej, super. Ciekawe. Siema zombie. Ale nie rób tak. Dobra, są oni jeszcze. Nie będę tutaj się zatrzymywał, ponieważ oni się będą pojawiać w nieskończoność. Albo ja jestem ślepy i po prostu ich nie widzę. Idę sobie stąd. Na dalszą eksplorację. Ciekawi mnie, co było za tą... Albo nie, pójdźmy tutaj tymi równinami, bo ja coś czuję, że tutaj będzie w okolicy wioska. Ale jeżeli znajdę wioskę, to trzeba będzie skończyć ten odcinek i w następnym ją obronić, bo no w tym już nie damy rady czasowo. Tak mi się wydaje, że już czas, czas odcinka jest w miarę ok. Ale jeszcze zróbmy coś ciekawego. Pójdźmy, może coś ciekawego tutaj będzie jeszcze. Przepłyńmy się tutaj. A miałem sprawdzić, o, co to jest? Za, idę to zobaczyć. Pierwszy raz to widzę na oczy. Yy, osiągnięcia. Oczywiście to wszystko się będzie robiło z czasem. Okej. Co to jest? To są... Nie. Nie. Czy to jest... Czy to jest opuszczona wioska, która jest na wersji Minecraft Java Edition giga rzadka? Czy oni zmienili coś w tym, w tej wersji gry? Czy to jest naprawdę opuszczona? I ja nie, nie mogę po prostu uwierzyć w to, co widzę, ale jakie struktury tu się spełnią? Jeszcze mi może powiecie, że tutaj na tej pustyni będzie piramida. Tak o. Nie no, nie ma. No dobra, czyli to... O kurde, o kurde. Dobra. Panowie, ja tutaj jestem tylko po skrzynki. Ja stąd idę. Ja naprawdę nie chcę mieć z wami żadnej styczności. Ale tu nie powinno być skrzynki. No halo. Jest. Węgiel, to super. To super. To sobie załóżmy, a czemu nie? Skrzynkę sobie zbierzmy. Okej, git. Tu musi być skrzynka.
Super. Węgiel. Powiedzcie, że ta wędka ma jakiś... Wędka z mendingiem. Coś niesamowitego. Tą skrzynkę też sobie wezmę. Ale wyrzucę zbędne śmieci. To jest. Mm, po kolei. Niepotrzebne mi od góry jest to, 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 to. Starczy. Wszystko inne jest naprawdę ciekawe i potrzebne. Tu jest kolejne miejsce. Tutaj też będzie skrzynka. Nie ma opcji, żeby tu nie było skrzynki. Okej, super. Pyk. To. Mapa. Mapę sobie bierzemy oczywiście i to. Zabieramy skrzynkę i uciekamy, ponieważ oni do mnie idą już. Ja to słyszę. Jeszcze pod wodą chyba są. Z tego co wiem te budowle, ale kurde, pod wodę nie chcę wchodzić. Tu jeszcze jest. Oni mnie sklepią raz, dwa, trzy. To na pewno jest coś cennego. Nie, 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 lepiej stąd idę. Ja tutaj potem przyjdę, bo tutaj jest i tak... Ja pierdzielę. A ta, ta mapa? Sprawdźmy sobie tą mapę. Dobra, my po to pójdziemy. Pójdziemy sobie po to, na, na pewno sobie po to pójdziemy w którymś odcinku, bo to jest kolejna jakaś ciekawa aktywność. No i tak jak mówiłem, znaleźliśmy jeszcze coś naprawdę ciekawego, bo jest to opuszczona, mega rzadka wioska. Nigdy na wersji, na komputerowej wersji tego nie widziałem, jedynie gdy grałem sobie for fun na konsoli, rzeczywiście znalazłem taką wioskę, ale słyszałem, że na konsoli ten drop, no, drop, to po, może szansa na pojawienie się takiej wioski jest o wiele większa, a tutaj naprawdę ja cię sunę ile jedzenia. Bierzemy to wszystko, będzie co jeść. Nie mam oczywiście miejsca, po co miałbym mieć. Tu jest pięknie. Tutaj będę myślał o osadzeniu się na dłuższy czy też krótszy czas. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego. Tutaj sobie rośnie, tu jest composter. Mhm. Okej. Tamto mi się podoba, ta wyrwa. Zaraz tam pójdziemy. Ta chatka wygląda ciekawie. Kurde, ile tu jest... Nie, tu nic nie ma ciekawego, oprócz tego, że ta... Ja, dobra. Nitka, ja jej nie chcę. Siema, gościu. Nikt cię nie potrzebował. Tutaj też nie ma nic ciekawego. To była jedna z... O nie, to byli zombie villagerzy, którzy zostali zabici. Szkoda. Jedzenie. Dobra. Na pewno teraz problemu z jedzeniem nie będzie. Nie będzie na co narzekać. To mi się podoba. To jest jedna z lepszych y, rzeczy, jaka się może trafić. Po prostu mamy bezpieczeństwo, że nie skończy nam się pokarm. Tu jeszcze jest, widzę coś. Tu jest jakaś jaskinia i ja tu bym wszedł, to zeksplorował, ale nie ma żelaza. Nie ma też czym się bronić. Ta chata jest fajna.
Okej. O! Jedzonko. Mamy bardzo dużo jedzenia. Naprawdę dużo. Super. Ziemniaczki mamy, farmę ziemniaczków będzie można zrobić. Tam jest naprawdę ciekawy teren w tamtym kierunku. Jeszcze idę zobaczyć tą wyrwę, bo ona mnie naprawdę ciekawi. Sprawdźmy, co tam jest. Może coś naprawdę ciekawego. No kurde, ciągle to samo. Ciekawe i ciekawe. Nie, tu jest pięknie. Ja, jaki ten świat jest elegancki. Tu jest zajebiście. Ten, te, te tereny. Dobra, to jest eksploracja na kolejny odcinek. Naprawdę. Tutaj to wszystko można tak zwiedzić. Ten kanion jest giga fajny. Giga ładny. Przeskoczmy tu. Szkoda, że żadnego żelaza nie widzę, ale na pewno jakieś się znajdzie. Ta, nie, tam jest miedź. Okej. Okay. Tutaj w ogóle jak ta okolica wygląda, te góry. Kurde mol, jak to dobrze wygląda. Muszę to naprawdę sprawdzić. Kurde, ten odcinek już jest naprawdę chyba długi. No nie wierzę, tu jest dżungla, poważnie. I co, i tam może będzie, powiecie mi, ta dżunglowa świątynia. Taką, taka sama, którą znaleźliśmy w pierwszym sezonie. Dżungla, wysoki brzozowy las. Przecież to jest... Kurde, podniecam się straszliwie, ale serio. Takiego seedu dawno nie widziałem. To samo... <laughs> To samo mówiłem na tamtym świecie. Wiem o tym, ale... No serio, to, to losowanie seedów albo to ta, teraz takie dobre światy się generują. Ja kiedyś, jak grałem sobie w tą grę, w Minecrafta, to nigdy nie mogłem znaleźć miejsca, w którym mógłbym się osiedlić i naprawdę by mi się ono podobało, w którym chciałbym zostać. Zawsze to był największy problem. Miałem już wszystkie rzeczy, ale nie było takiego miejsca, w którym chciałbym się osiedlić i zacząć coś budować. A tutaj, tutaj ja nie mogę po prostu. Tutaj jest biom sawanna. Tam jest las brzozowy, tam jest dżungla, tam jest opuszczona wioska, którą może odremontujemy kiedyś i zrobimy coś pięknego z tego. Tu jest jakaś góra, która wygląda naprawdę ciekawie. Zjedzmy sobie mięsko. Tu jest sawanna. Prześpij się jeszcze kawałek na nią. I zakończymy sobie na niej odcinek. Myślę, że już jest powyżej dwudziestu kilku minut. Na pewno jest powyżej dwudziestu kilku minut, bo tak dobrze się gra, że ten czas leci super. Tu jest kolejna wyrwa. Tu są... Nie, tu jest pięknie. Tutaj naprawdę będzie trzeba coś ciekawego stworzyć. Dostęp do kilku rodzajów drewien. Kilku, do prawie wszystkich. Nie mamy dostępu tylko do świerku i do ciemnego dębu. Ale z tego co wiem, no to nie są to jakieś rzadkie biomy, które trzeba szukać bardzo długo. Więc naprawdę, kurde, no na co tu narzekać? Na nic. Sawanna, bardzo ładny biom. Drzewa piękne. I tak, będę sobie bieg i bieg. Nie ma to już chyba mniejszego sensu.
Nie, chyba nie. Cały czas liczę na coś jeszcze. Ten odcinek naprawdę będzie dobry. Ale on już jest naprawdę dobry. I nie ma co przedobrzać. Bo już jest naprawdę i ja... No dobra, już starczy. Naprawdę. To, co ja znajduję w tym odcinku, jakieś anomalie, tam, tam jest z tego, co widzę... O, dobra, wioska. Wioska, na to liczyłem i tam jest, widzę, już kolejny biom. Więc nie ma co przedłużać, ja sobie zbiorę drewno tutaj, w tym miejscu. Do tej wioski nie mogę iść, ponieważ sprowadzę na nią raid i skończy się to źle dla mnie i dla tej wioski. Dlatego zrobimy sobie w ten sposób. To drewno przerobimy sobie na y, deski. Postawimy sobie tutaj prowizoryczną chatę, dosłownie prowizoryczną. Pyk, pyk, pyk. Tak. Proszę to zniszczyć. Pyk, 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 pyk. Okej. To mogłoby zniknąć. Nie obraziłbym się. To sobie zabiorę. Jednak nie chcę tego tutaj stawiać. Tu, pyk, pyk. Ajajaj. Tak, tu brakuje. Nie ma problemu. Tu jest jeszcze drzewo dębowe. Zbierzmy sobie je. Ok, przeróbmy sobie na deseczki. Dokończmy tą prowizory... Oj. Prowizoryczną chatkę. Pyk. Tutaj nie chcę mieć okna. Tu nie chcę mieć w ogóle okien w tej chacie. Lampa, lampa, lampa. Jeszcze dach. Nie ma chyba, z dachem nie będzie problemu. Pyk, pyk. Taka kosteczka. Robi się idealnie noc. Ja sobie tutaj postawię crafting table. Zrobię drzwi. Nie mam już, nie mam już drewna, żeby zrobić drzwi, ale zrobię sobie to, zrobię sobie to poza odcinkiem. No nic, położę się spać. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!